Wielu turystów odwiedzających Izrael przeżywa szok, kiedy to na ulicy widzi dużo pięknych, błękitnookich blondynek. Zastanawiają się, skąd pochodzą te kobiety. Jedni myślą, że to turystki, inni, że jeżdżące za chlebem pracownice wielkich korporacji. Mają łączy się jedno – europejskie, najczęściej słowiańskie pochodzenie. Często jednak przeżywają szok, kiedy dowiadują się, że są to rodowite Żydówki, urodzone i wychowane w Izraelu przez rodziców Żydów. Jak to możliwe, jeśli do tej pory Żydówki kojarzyły nam się bardziej z ciemnowłosymi i ciemnookimi pięknościami? Odpowiedź na to pytanie udzieli nam kiełbasa, a raczej tajemnicza emigracja kiełbasiana. Poznajmy pierwszą tajemnicę Bliskiego Wschodu. Tak zwana alija Rusit, czyli rosyjska alija, pogardliwie nazywana też kiełbasianą, rozpoczęła się pod koniec tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku po liberalizacji prawa emigracyjnego dotyczącego Żydów w wyniku polityki Michaiła Gorbaczowa. Imigracja osiągnęła swój szczytowy punkt w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego, czyli podczas wojny w Zatoce Perskiej. Na skutek rosyjskiego potopu liczba ludności Izraela wzrosła pięciokrotnie. To tak jakby od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku w Polsce przybyło prawie osiem milionów nowych obywateli. Zdecydowana większość emigrantów rosyjskich, w odróżnieniu od tych, którzy wyjechali z Rosji w latach siedemdziesiątych, opuściła Rosję nie z powodów syjonistycznych. Rosyjscy Żydzi, wymęczeni kryzysem ekonomicznym, bez poczucia bezpieczeństwa osobistego, doświadczający różnych przejawów antysemityzmów, niepokojący się brakiem stabilizacji gospodarczej i politycznej, nie wierzyli w autentyczną możliwość zmiany systemu totalitarnego i prawdziwą demokrację. Przede wszystkim jednak mieli nadzieję na lepszy los dla siebie i swoich dzieci i skorzystali z pierwszej bezpiecznej okazji nadającej się do opuszczenia Rosji. Wcześniej, w czasie triumfu władzy sowieckiej, gdyby próbowali wyjechać do Izraela, a odmówiono by im zgody, obwołano by ich zdrajcami, zwolniono z pracy, bez prawa powrotu do zawodu lub przeniesiono na wczesną emeryturę, pozbawiając służbowego mieszkania i niektórych z nich dano by szansę e, zostania znienawidzonymi przez cały kraj bohaterami jednego z programów telewizyjnych pod tytułem Uważaj, który piętnował wrogów sowieckiego społeczeństwa.
Dlatego też tylko zatwardziali syjoniści i religijni Żydzi w owych latach ubiegali się o prawo do wyjazdu, a byli tacy jak Natan Szarański, który za przyjazd do Izraela zapłacić musiał e, latami więzienia lub zamknięcia w syberyjskich obozach. Począwszy jednak od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku wraz z rozpadem Związku Radzieckiego, rosyjscy Żydzi otrzymali prawo do wyjazdu za granicę. Nadal jednak żądano od nich za akt wolności wysokiej ceny, przymusowego pozbawienia obywatelstwa Związku Radzieckiego i bezpłatnego zrzeczenia się mieszkania. Zakazano im również wywozu majątku, o ile ten przekracza trzysta dolarów na rodzinę, co biorąc pod uwagę średnią zarobków około dziesięć dolarów miesięcznie było niemałą sumą jak na Związek Radziecki, ale zupełnie nieznaczącą jak na potrzeby nowego emigranta w Izraelu. Emigracja umożliwiło im ich rodzinom prawo powrotu i tak zwana klauzula wnuka zezwalająca na przyjazd do Izraela wszystkim Żydom, wliczając w to tych, których jeden z dziadków był Żydem, aż w Rosji, yy, aż w Rosji w początkach lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku żydowskie papiery można było kupić za około sto dolarów. Nic dziwnego, że wielu Rosjan z dziada pradziada odkryło, że zapomnianego gdzieś żydowskiego przodka i również oni szczęśliwie stali się właścicielami fundowanego przez Agencję Żydowską na rzecz Izraela biletu lotniczego do nowej ojczyzny, która nie tylko od razu dawała prawo bycia jej równoprawnym obywatelem, ale również płaciła za kontener z rzeczami, które zabierali ze sobą ze starej ojczyzny, wypłacała miesięczną zapomogę, wynajmowała czasowo mieszkanie, gwarantowała naukę języka i służbę zdrowia, pomagała w przekwalifikowaniu się zawodowym i w otrzymaniu nisko oprocentowanej pożyczki bankowej, a także pozwalała na przewóz bezcłowego i bezpodatkowego samochodu, co biorąc pod uwagę stuprocentowy podatek na samochody w Izraelu było drogocennym przywilejem, na który jednak większość nowo przybyłych nie było stać. Należy jednak zauważyć, że w początkowym okresie między nowo przybyłymi, którzy od razu otrzymywali wspomnianą pomoc materialną, a resztą Izraelczyków powstawały pewne tarcia. Prawie jedna trzecia Izraelczyków czuła się przestraszona rozmiarem i skutkami e, Alii Rusit. czterdzieści procent uważało, że imigranci otrzymają zbyt wiele pomocy od rządu, a ponad sześćdziesiąt procent sprzeciwiało się przyjmowaniu kolejnych osób z państw postradzieckich. Z jednej strony coraz częściej zaczęto zwracać uwagę na negatywne skutki rusyfikacji Izraela.
do których należała między innymi drastyczna podwyżka cen mieszkań wynikająca z nagłego popytu na nie. Poważnym problemem stała się także prostytucja i przestępczość zorganizowana. Izrael stał się bowiem idealną pralnią brudnych pieniędzy dla rosyjskiej mafii, która opanowała głównie prostytucję i sektor nieruchomości. Z drugiej strony rusyfikacja izraelskiego społeczeństwa była również pozytywna. Z państw postsowieckich przybyły mianowicie, przybyła mianowicie ogromna liczba wykształconych i nierzadko wybitnych ludzi kultury i nauki. Przyczyny opuszczenia swojej dotychczasowej ojczyzny przez Żydów sowieckich wynikały z trzech czynników. Najważniejszym z nich było pragnienie ucieczki od nędzy, chęć poprawy warunków bytowych i zaznania lepszego, bogatszego życia. Nie mniej ważna była chęć uwolnienia się od skostniałego, nie dającego nadziei na lepsze jutro systemu komunistycznego, a także obawa przed nasileniem się antysemityzmu i pogromami, jakie mogły wybuchnąć po załamaniu się miksyjnego porządku Związku Radzieckiego. Motywami syjonistycznymi i religijnymi kierował się natomiast mały procent emigrantów. Wiązało się to głównie ze skutkami powszechnej ateizacji radzieckiego społeczeństwa, która doprowadziła do odejścia od religii mojżeszowej wielu Żydów, a także z faktem, że prawie jedna trzecia sowieckich emigrantów w ogóle nie miała żydowskiego pochodzenia. Do Izraela przybyło bowiem wiele mieszanych małżeństw oraz osób nieuznawanych za Żydów przez ortodoksów, czy nieurodzonych z matki Żydówki. Pojawienie się nowej, ponadmilionowej grupy narodowościowej doprowadziło do niezwykłych przeobrażeń w Izraelu, do rosyjskiej rewolucji. Nowi obywatele szybko włączyli się w życie społeczeństwa. Rozpoczęli zakładanie własnych partii politycznych, a jeden z nich, Izrael, Izrael B. Alija, byłego dysydenta Natana Szarańskiego, urosła do ważnej siły politycznej w kraju. W Izraelu jest obecnie wydawanych dwadzieścia rosyjskojęzycznych gazet i magazynów, a także piętnaście tytułów prasy lokalnej. Często całe dzielnice są zamieszkane wyłącznie przez byłych Rosjan, których sześćdziesiąt procent na co dzień posługuje się językiem nauczonym w dzieciństwie mimo intensywnych kursów hebrajskiego. W radiu często można usłyszeć rosyjskie piosenki, a ideałem kobiety stała się niebieskooka blondynka pochodzenia wschodnioeuropejskiego, odnosząca sukcesy jako izraelska modelka.
Przykładowo w miejscach tradycyjnie uważanych za turystyczne, takich jak Morze Martwe, Ejlat, Tyberiada, Natania, Aszdod czy Akko, choć nie tylko w nich, bo w zasadzie w całym Izraelu stale słychać język rosyjski, jest on na tych terenach dominujący. Za najlepszy przykład mogą posłużyć badania opinii publicznej przeprowadzone przez wyspecjalizowane ośrodki. osiemdziesiąt siedem procent młodzieży izraelskiej pochodzenia rosyjskiego w wieku od dziewiętnastu do dwudziestu czterech lat, czyli urodzonych w Izraelu, przywiezionych do Izraela jako małe dzieci, twierdzi według badań organizacji Forum Rodziców, że są jego obywatelami. siedemdziesiąt procent Rosjan Izraelczyków z ponad miliona mieszkańców e, Izra- blisko dziesięciomilionowego Izraela mówi w domu po rosyjsku, a sześćdziesiąt trzy procent porozumiewa się ze swoimi rodzicami w dwóch językach, po hebrajsku i, i po rosyjsku, lub mieszanką obu, przy tym tylko dwadzieścia dziewięć procent uważa się za Izraelczyków, ale aż osiemdziesiąt osiem procent jest dumnym z bycia formalnie obywatelami Izraela i siedemdziesiąt procent chce go czynnie bronić w wojsku. Wyniki badań odzwierciedlają fenomen masowej rosyjskiej emigracji w Izraelu i jej specyfiki charakteryzujące się tendencją do postrzegania środowiska zewnętrznego jako agresywne i manipulacyjne, a wewnętrznego jako kameralne, jako, jako kameralnego, zamkniętego kręgu rodziny i znajomych, towarzyszy losu mówiących po rosyjsku, jako tego, któremu jest się lojalnym i którego stanowi się nadrzędną wartość. Rosjanie w Izraelu uważający się za przedstawicieli lepszej, bo krzy-, czysto europejskiej kultury rosyjskiej, bazującej na dziedzictwie kulturowym byłego Związku Radzieckiego, mają własne prywatne przedszkola, szkoły, gazety, księgarnie, kluby, teatry, zespoły muzyczne i listę przebojów. Księgarnie i książki, trzy izraelskie kanały telewizyjne w języku rosyjskim, nie licząc wielu transmitowanych z Rosji, własnych idoli muzycznych i filmowych, sklepy i sieci koszernych sklepów, między innymi otwartych w soboty supermarketów Tivtam z rosyjskimi i nie tylko produktami, które kupują zamiast izraelskich, restauracje, partie polityczne i wicepremiera Awigdora Liebermana, będącego zarazem ministrem spraw zagranicznych w y, rządach Benjamina Netanyahu.
Jedną z najpopularniejszych postaci emigracji rosyjskiej, w sześćdziesięciu dziewięciu procentach zupełnie nieznanej przez Rosjan, nie oglądających e, izraelskich programów telewizyjnych, odzwierciedlającą stosunek Izraelczyków do nowych emigrantów z Rosji, reprezentującą całą gamę stereotypów, stała się Luba, fikcyjna gwiazda najpopularniejszego programu satyryczno-komicznego o dużej oglądalności Erec Nahederet, Wspaniały Kraj, grana przez aktora Tala Friedmana. Ta, ta otyła pani w średnim wieku, kasjerka w supermarkecie, zawód zdominowany w Izraelu przez panie z byłego Związku Radzieckiego, tleniona blondynka o wyzywającym makijażu, w karykaturalnych okularach, arogancka, terroryzująca klientów, wiecznie zdenerwowana, niemiłosiernie kalecząca język hebrajski, niezbyt inteligentna, za to wygłaszająca pochwalne mowy na temat własnej przeszłości, nieustannie narzekająca, próbująca wychować klientów według własnych standardów i, i wywołująca spazmy śmiechu u widzów, na długie lata zakorzeniła się w świadomości Izraelczyków właśnie w kontekście negatywnego i lekceważącego obrazu nowych emigrantów z Związku Radzieckiego. Jej powtarzająca się sentencja, zresztą masowo parodiowana, nie ma pracy, nie ma języka, trudno, trudno, zawierająca gorzką prawdę o życiu nowych emigrantów, przezabawna dla Izraelczyków, dobrze zarabiający na posadach zgodnych ze swoim wykształceniem, mówiący świetnie po hebrajsku, którym całkiem dobrze żyło się w Izraelu, była jedną z odpowiedzi na przyczyny braku porozumienia. Czasami wręcz wrogości pomiędzy tymi dwoma różniącymi się od siebie grupami obywateli Izraela o odmiennej biografii, mentalności, poziomie życia, nawykach i przekonaniach, żyjącymi w odrębnych światach, mimo że w, ty, w tym samym kraju. Inną kwestią odmienności emigracji kiełbasianej jest pogardliwe, jak pogardliwie określa się masowy przyjazd Żydów rosyjskich do Izraela od poprzednich alii, była motywacja do emigracji. Większość z nich nie ma ochoty, ani nie odczuwa konieczności wyjścia z rosyjskiego getta, w którym się dobrowolnie zamknęli. Nie mają autentycznej potrzeby integracji z sabrami czy Izraelczykami urodzonymi w Izraelu, a pięćdziesiąt procent z nich nie chce wstąpić w związek małżeński z rdzennymi Izraelczykami, bojąc się utraty swojej tożsamości i nie mając pełnego zaufania do tych, którzy nie znają rosyjskiego. Taki stan rzeczy nie zrodził się z dnia na dzień. Nie jest też kaprysem czy rodzajem spisku rosyjskiego, ale raczej zbuntowanym manifestem własnej wartości.
Brak integracji Izraelczyków rosyjsko, rosyjskojęzycznych jest konsekwencją traktowania Rosjan w Izraelu jako obywateli drugiej kategorii. Wyśmiewany z powodu śpiewanego akcentu, oskarżany o alkoholizm, chuligaństwo, prostytucję i przynależność do mafii, mniej zarabiający, żyjący w gorszych warunkach socjalnych, którym odmawia się prawa pochówku na cmentarzach żydowskich, nawet jeśli oddali życie za Izrael. Ślubów wy, wy, wywiera silną presję na konwersję, na judaizm, a często traktuje w sposób pogardliwy, co odzwierciedla się między innymi w ogólnie przyjętym nazewnictwie. Żydów z Rosji yy, określa się bowiem Rosjanami, nawet po dwudziestu latach emigracji, a nie Izraelczykami czy Izraelczykami rosyjskojęzycznymi, co dla wielu emigrantów, którzy doświadczyli antysemityzmu, na przykład mieli zablokowaną karierę zawodową, co było powszechnym doświadczeniem w Związku Radzieckim, przyjmowane jest jako obraź-, obraźliwe i automatycznie stwarza dystans, dystans z tymi, którzy ich tak nazywają. Już w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku co piąty izraelski inżynier i lekarz pochodził ze Związku Radzieckiego. Ponieważ ponad jedna trzecia nowo przybyłych miała wyższe wykształcenie, zwiększyły się szeroki wysoko wykwalifikowane siły roboczej. Dziś, dziś Izrael dysponuje największą na świecie liczbą naukowców przypadających na jednego mieszkańca. Podczas gdy w Stanach Zjednoczonych to osiemdziesięciu pięciu naukowców na dziesięć tysięcy mieszkańców, w Izraelu to aż stu trzydziestu pięciu. Dzięki nowo przybyłym powstały szpitale, instytuty badawcze, uniwersytety, teatry, a prawie każda izraelska wieś ma własną orkiestrę symfoniczną. Oprócz tego w wyniku alii Rusji na terenie Izraela dokonały się poważne zmiany demograficzne. Rosyjska emigracja miała stanowić żydowską przeciwwagę demograficzną dla trzykrotnie większego przyrostu naturalnego muzułmanów. Ironicznie procent ludności żydowskiej w Izraelu od chwili przyjazdu Rosjan zmniejszył się z osiemdziesięciu jeden procent do siedemdziesięciu trzech procent. Ponad milion Żydów w końcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku liczba mieszkańców Izraela wynosiła ponad cztery i pół miliona, w tym trzy i pół miliona Żydów. W ramach e, wspomnianego już miliona żydowskich mieszkańców pochodzenia rosyjskiego dwieście czterdzieści tysięcy nieżydów stanowiło około trzydzieści procent rosyjskich emigrantów według Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Zdecydowało się na masową emigrację z rozpadającego się z Związku Radzieckiego.
Wiele osób uważających się za Żydów na podstawie ortodoksyjnego prawa żydowskiego halacha nie została nimi w Izraelu uznana, a wśród tych uznanych byli tacy, którzy mimo swojego pochodzenia nie uważali się za Żydów. Kontrowersyjne stwierdzenie Eli Ishaja, reprezentującego partię ortodoksyjnych Żydów sefardyjskich Szas, byłego wicepremiera i ministra spraw wewnętrznych Izraela. Chcę, żeby nie Żydów nie było w naszym państwie. Przyjeżdżają goje i budują cerkwie. Niech zostaną w swoich krajach. Stało się manifestem przeciwników rosyjskiej emigracji i odzwierciedleniem poglądów niejednego Izraelczyka na Rosjan w Izraelu.